Tomasz Chróstny, prezes Urzędu Ochrony Konkurencji i Konsumentów. Otrzymaliśmy setki skarg konsumentów informujących nas o nieprawidłowościach w uwidacznianiu cen w sklepach sieci Biedronka. Klienci skarżyli się na wyższe ceny w kasie niż na sklepowych półkach oraz na brak cen przy towarach. Praktyki te potwierdziły również kontrole inspektorów Inspekcji Handlowej. Tym samym w toku postępowania w pełni potwierdziliśmy niepokojące sygnały pochodzące od konsumentów. Z naszych ustaleń wynika również, iż praktyki te trwały co najmniej od 2016 roku. To oznacza, że właściciel sieci sklepów Biedronka przez kilka lat naruszał prawa konsumentów. Kupujący w tej sieci płacili zazwyczaj więcej niż zamierzali w momencie wyboru produktu ze sklepowej półki. To niedopuszczalna praktyka, która dla przedsiębiorcy mogła przez wiele lat generować nienależne korzyści finansowe. Cena jest jednym z najważniejszych kryteriów, jakimi kierują się konsumenci przy wyborze produktów. Nie może zatem dochodzić do sytuacji, gdy masowo naruszane są podstawowe prawa konsumenckie, w tym prawo do rzetelnej informacji. Obowiązkiem każdego sprzedawcy jest uwidacznianie cen produktów. Tymczasem w sklepach sieci Biedronka średnio aż 14% towarów nie miało w ogóle informacji o cenie. Długotrwała praktyka właściciela sieci sklepów Biedronka spowodowała realne straty w portfelach konsumentów. Dlatego zdecydowałem o nałożeniu na Jeronimo Martins Polska kary w wysokości 115 milionów złotych. Tak duży podmiot powinien dochować należytej staranności w swojej działalności, aby błędy w oznakowaniu cen produktów nie powodowały strat finansowych wśród osób kupujących w jego sklepach. Decyzja dotyczy sklepów Biedronka, jednak powinna być ona przestrogą także dla innych sprzedawców. Nie wolno oszukiwać konsumentów. Niezależnie od wielkości sklepu i kupowanego towaru, konsument musi wiedzieć, ile kosztuje dany produkt. Nie może dowiadywać się tego dopiero przy kasie. Ponadto cena, która widnieje na półce lub towarze, nie może różnić się od tej przy kasie. Przypominam, że w takich przypadkach konsument ma prawo kupić dany produkt po niższej cenie. Gdy różnicę zauważy dopiero na paragonie, sklep ma obowiązek oddać konsumentowi nadpłaconą kwotę. Pamiętajmy o naszych prawach jako konsumenci. Do przedsiębiorców apeluję o uczciwość w rozliczaniu się z klientami tak, aby kolejne sankcje za naruszenie praw konsumenckich nie spotkały właśnie ich.